Szwecja. Magiczne miejsce, gdzie panuje równość, tolerancja, zamożność, społeczna sprawiedliwość, niskie temperatury i wysokie podatki. Wszystko może być publiczne, bo Szwedzi oduczyli się kraść, a uśmiechnięci urzędnicy spieszą, by spełnić każdy twój kaprys. Dlaczego nie może tak być wszędzie? Ponoć może, jeśli tylko oddamy troszkę więcej władzy w ręce rządu. Jestem za! A wy? Współczesnym antykapitalistom nie chodzi już o siermiężne wprowadzanie komunizmu na wzór sowiecki. Dziś uspołecznianie majątków, walka z kułakami i klasą pasożytującą odbywa się za pomocą miłej naszym uszom perswazji. A nie ma lepszego przykładu na skuteczność antyrynkowych polityk niż uwielbiany przez wszystkich socjalny ideał, jakim jest ojczyzna Abby i Kei i Pipi Pończoszanki. Pozwólcie, że zacznę od tego, że uwielbiam Szwecję. Mam w Staka dalszą rodzinę, w młodości dorabiałem tam na budowach, a rok temu kręciłem film dokumentalny o snuzach, dzięki czemu zakumplowałem się z wokalistą Army of Lovers. Szwecja kojarzy mi się z samymi dobrymi rzeczami. Więc skoro ten fantastyczny kawałek Europy zawdzięcza swoją fantastyczność pomysłom socjaldemokratów i socjalistów, powinienem poważnie przekalibrować swoje liberalne, wolnorynkowe poglądy, czyż nie? Skoro ustaliliśmy już zajefajność tego kraju, zacznijmy od tego, co może stanowić grunt opinii antykapitalistów. Wydatki publiczne wysokie, czterdzieści dziewięć przecinek pięć procent P K B. Najwyższe na świecie przychody państwa z podatku dochodowego, czterdzieści dwa przecinek dziewięć procent całkowitego dochodu krajowego. Najwyższa stawka podatku dla osób fizycznych pięćdziesiąt siedem procent, dla prawnych dwadzieścia jeden procent. Silnie regulowany rynek pracy, silnie regulowany rynek mieszkaniowy. I nie były to jedyne pomysły ideowych socjalistów wprowadzane w Szwecji w dwudziestym wieku. Nie było też tak, że żadnego wpływu nie mieli wolnorynkowcy. By zrozumieć, które z pomysłów obu grup przyczyniły się do szwedzkiej potęgi, musimy na chwilkę wrócić do historii. Sto lat zanim ABBA wygrała Eurowizję, Szwecja jest jednym z najbiedniejszych krajów na kontynencie. Naród targany jest przez falę głodu, mimo iż trzy czwarte jego ludności pracuje w rolnictwie. W samym tysiąc osiemset sześćdziesiątym dziewiątym roku z głodu umiera dziesięć tysięcy mieszkańców w czteromilionowym kraju. Płace stanowią ułamek ówczesnych wynagrodzeń francuskich czy brytyjskich. Praca w fabryce trwa trzynaście godzin, a pięć procent siły roboczej nie ukończyło czternastego roku życia. Do tysiąc dziewięćset dziesiątego roku półtora miliona mieszkańców ucieka przed nędzą do U S A. I wtedy przychodzą socjaliści i ustawą wprowadzają dobrobyt.
Cierpliwości. Zanim to się stało, przyszli liberałowie. W tysiąc osiemset sześćdziesiątym czwartym roku zlikwidowano system cechowy, co było gigantyczną deregulacją gospodarki i de facto wyjściem Szwecji ze średniowiecza. Dzięki wysiłkom wolnorynkowo ukierunkowanych polityków jak Johann August Gripenstedt czy Anders Chydenius wzmocniona zostaje ochrona praw własności, co pozwala na rozbudowę i ochronę firm. Obywatele mają teraz prawo zachować większą część wypracowanego dobra. Nie ma średniowiecznych gildii, więc zamiast budowania bogactwa protekcjonizmem, kraj otwiera się na wolny handel z innymi państwami. Rozpoczyna się czas rekordowego odbicia. Przez kolejne pół wieku wzrost siedmiokrotnie w górę, śmiertelność niemowląt osiemdziesiąt pięć procent w dół, oczekiwana długość życia plus dwadzieścia sześć lat. Z każdą dekadą siła nabywcza robotników rośnie o kolejne dwadzieścia pięć procent. Statystycznie w latach tysiąc osiemset siedemdziesiąt do tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt tylko Japonia miała wyższy wzrost P K B per capita na świecie. Roczne tempo wzrostu Szwecji było dwukrotnie wyższe niż Wielkiej Brytanii. I wtedy przyszli socjaliści, więc część tego sukcesu to ich zasługa. Idea pragmatycznego flirtu z redystrybucją tego skumulowanego szczęścia pojawiła się już w latach trzydziestych, po dojściu do władzy socjaldemokratów. To moment, gdy prędkość wzrostu nieco opadła, Szwedzi nie wygrywali już rankingów, pozostawali w tyle za Francją i Włochami, wciąż radząc sobie lepiej niż Niemcy. A propos Niemców, niebawem przyszli inni socjaliści, narodowi. I podczas ich europejskiego tournée zwanego drugą wojną światową nasi wikingowie stanęli przed wyborem okupacja albo handel. A jak wiemy z historii, Szwecja nie była okupowana. Dzięki temu mogli postawić na eksport w okresie powojennej odbudowy sąsiednich krajów. Jednocześnie jest to wciąż kraj stosunkowo wolny gospodarczo. Podatki na poziomie około dwudziestu procent są niższe niż w reszcie Europy i w Stanach Zjednoczonych. Odpowiednio mniejszy niż w Europie i U S A jest także sektor rządowy. I wtedy przyszli socjaliści. Tak, to znaczy już byli od dawna, ale w tym okresie uzyskują ogromny wpływ na władzę. To wtedy uznano, że inna polityka jest możliwa. Czas podzielić się sukcesem i udoskonalić niedoskonały model. Wprowadzenie centralnie sterowanego dobrobytu w Szwecji wydawało się oczywiste. Niewielka, jednolita i zamożna populacja wzajemnie ufających sobie ludzi, znikomy poziom korupcji i luterańska etyka pracy.
Jeśli socjalizm miałby się tu nie udać, to nie uda się nigdzie, jak miał powiedzieć noblista Gunnar Myrdal. A nie da się niczego udoskonalić, mając jedynie siedemset tysięcy urzędników. Do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku liczba ta wzrosła do poziomu milion dwieście tysięcy. Tworzone w realiach wolnej przedsiębiorczości bogactwo podlega coraz większym obciążeniom. Rośnie siła związków zawodowych, spada produktywność. Wizjom niedofinansowania nowego systemu towarzyszą pomysły na nowe podatki. Nie budzi to grozy. Wszak Szwecja anno domini tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt jest czwartym najbogatszym krajem świata. Jest przestrzeń. Podatnik wytrzyma. Jeśli ktoś chciałby sfotografować bogaty kraj socjalistyczny, powinien był to zrobić dokładnie w tym momencie, bo był to kraj jeszcze bogaty, a już socjalistyczny. Z każdą kolejną dekadą dwudziestego wieku fotografia ta byłaby coraz mniej imponująca. Okres od lat siedemdziesiątych do końca stulecia to czas polityki najsilniej ukierunkowanej na redystrybucję i budowę socjalnego dobrobytu. Brzmi obiecująco, ale regulacje dotyczące gospodarki to nie tylko podatki i przepisy B H P. To praktycznie niekończąca się lista punktów, gdzie państwo monopolizuje twój wybór. To chociażby kara więzienia za podłączenie do sieci telefonicznej telefonu nieotrzymanego od państwa. Tak, aparat telefoniczny w Szwecji otrzymywałeś na dany czas od państwa w momencie przyłączenia go do sieci. Zakup aparatu na własną rękę poza granicami kraju był przestępstwem. To także monopol państwa na stacje radiowe i telewizyjne, cenzura zagranicznych filmów i książek, wszak mogą one nieść niepożądane przez rządzących treści. I wszystko to w państwie, które wolność słowa miało wpisaną do konstytucji. Wprowadzone w siedemdziesiątym czwartym roku prawo L A S determinuje kolejność zwalniania pracowników. Pierwszy wylatuje ten, którego zatrudniono na końcu. Oznacza to, że jeśli pracodawca długo walczył o pozyskanie świetnego sprzedawcy czy inżyniera, musi zwolnić go w pierwszej kolejności. Pomiędzy rokiem siedemdziesiątym a osiemdziesiątym czwartym rośnie za to zatrudnienie w sektorze państwowym. Rośnie tak szybko, że nie pozostawia miejsca na zatrudnienie w sektorze prywatnym. Nowe stanowiska pracy to głównie pracownicy socjalni. Socjalne podejście do gospodarki sprawia, że w tym okresie nie powstaje netto żadne nowe miejsce pracy w sektorze prywatnym. piętnaście lat bez nowych miejsc pracy w sektorze prywatnym to nie jest chwilowe statystyczne wychylenie czy mała korekta. To pogrom. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku na stu Szwedów pracujących na siebie na rynku przypadało trzydziestu ośmiu obywateli finansowanych z podatków. Mowa o budżetówce i beneficjentach socjalu.
W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku na stu Szwedów pracujących na siebie przypadało już sto pięćdziesiąt jeden. Innymi słowy, liczba zatrudnionych na rynku spadła z trzech milionów do okolic półtora miliona. Liczba tych, na których pracowano, wzrosła z jednego miliona do trzy przecinek dziewięć. Innymi słowy, coraz bardziej dzielimy się sukcesem, ale tego sukcesu jakby coraz mniej. Od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku udział wydatków na sektor publiczny rośnie z dwudziestu pięciu do siedemdziesięciu procent. Do tego dodajmy obniżenie wieku emerytalnego czy wzrost i czas otrzymywania świadczeń socjalnych. Całe sektory gospodarki przechodzą w ręce państwa. Na skutek układów zbiorowych osoba przebywająca na zasiłku chorobowym dostaje więcej niż wynosi dniówka w pracy. Od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku zwiększono też władzę związków zawodowych, które teraz decydowały o zatrudnieniu, zwalnianiu i strategii firmy. Jakakolwiek firma oskarżana o wykroczenia musiała udowodnić swoją niewinność, a nie czekać na dowody dostarczone przez oskarżającego. Powstaje tak zwany fundusz pracowniczy, na który prywatne firmy muszą przekazywać odsetek zysków. Z tych zasobów fundusz wykupuje udziały w tych samych firmach, sprawiając, że urzeczywistnia się idea przejęcia środków produkcji przez związki zawodowe. Zapewnienie zatrudnienia w przemyśle stoczniowym osiągano przez rządowe zlecenia budowy supertankowców. Nikłe zapotrzebowanie na taki produkt nie stanowiło problemu, wszak popyt i podaż to koncepty kapitalistyczne, które w nowej, pragmatycznej gospodarce nie są ważniejsze od dobrobytu pracownika stoczni. Ludzie ponad zyski. Ludzie ponad zyski, tak. Brak popytu na supertankowce przekładał się jednak pozytywnie na dobrobyt, a konkretnie dobrobyt pracowników odpowiedzialnych za ich złomowanie, do którego dochodziło dość prędko po ukończeniu produkcji. Wszyscy byli zadowoleni. E, może poza kurczącą się grupą podatników, którzy na kroplówkę dla szwedzkich stoczni przeznaczyli łącznie ponad dziesięć miliardów dolarów. Socjaldemokraci wprowadzili zrównanie wynagrodzeń i kontrolę cen. Na publicznie dostępnej liście publikowano nazwiska każdego obywatela zarabiającego powyżej pięćdziesięciu tysięcy koron. Ale nie można odmówić sukcesu na polu wyrównywania majątków metodami fiskalnymi. Osiągnięta równość wynikała głównie z tego, Że ci najbogatsi po prostu uciekli. Ingvar Kamprad, założyciel sieci IKEA, poza uiszczeniem podatku dochodowego w wysokości osiemdziesiąt pięć procent musiał pożyczać pieniądze od własnej firmy, by starczyło mu jeszcze na podatek od osobistego majątku. Kiedy chciał zoptymalizować finanse, usiłując zredukować swoje zobowiązania względem państwa, państwo to wprowadziło nowe podatkowe regulacje obowiązujące z mocą wsteczną. W siedemdziesiątym czwartym roku, pomimo zwycięstwa Abby na Eurowizji, postanawia przenieść się wraz ze swym sukcesem do Danii, a potem do Szwajcarii. Dwa lata później Astrid Lindgren, początkowo sprzyjająca ideom nowego pragmatyzmu, dostaje do zapłacenia sto dwa procent podatku dochodowego. Ingmar Bergman postanowił pójść w ślady Ikei i wyjechać na stałe z kraju. Po długiej batalii ze skarbówką, która wyliczyła jego fair share na sto trzydzieści dziewięć procent. Po konfiskacie paszportu, przeszukaniach w domu i wielogodzinnych przesłuchaniach na komisariacie i w teatrze popada w depresję i ląduje w szpitalu. Niedługo później zamyka swoje studio i ląduje tam, gdzie rosną lepsze poziomki. W Monachium, bez planów powrotu. Decyzja Bergmana o opuszczeniu kraju ma według Szwedzkiego Instytutu Filmowego przynieść dziesięć milionów koron strat w przemyśle i setki straconych miejsc pracy. By pomóc dotkniętym artystom, rząd postanawia traktować ich jako przedsiębiorców. Tym samym urzędnicy podatkowi stają się doradcami artystów. Dostają wgląd w wydatki, kreatywnie wybierając, które kupowane przez nich książki, instrumenty czy rekwizyty są naprawdę kosztami działalności, a które przedmiotem rozrywki. Artykuł z The Economist z dwa tysiące czternastego roku sugeruje, że właśnie ten przepis stoi za odlotowym stylem kostiumów Abby, która chcąc wpisać kostiumy w koszt prowadzenia działalności, musiała jednoznacznie pokazać, że nie są to ich ubrania codziennego użytku. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku gigant rynku opakowań Tetra Pak pakuje się do Szwajcarii. Realne wynagrodzenia spadają, a walka z bezrobociem nie pomaga pokonać inflacji. Podatek od spadku dochodzi w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku do poziomu siedemdziesięciu procent. Nie opłaca się posiadać, inwestować, a nawet pracować. W osiemdziesiątym ósmym roku co ósmy dzień pracy był dniem na zwolnieniu. Najzdrowszy naród świata najczęściej na świecie brał chorobowe. Zwłaszcza w okolicach transmisji prezentacji piłki nożnej.
Ale wciąż w życiu nie chodzi o jakieś tam procenty, P K B, tylko o szczęście i spokój, prawda? Jednak za tymi procentami stoi poziom życia i rosnąca lub nie zamożność obywateli. A tak się składa, że spadek owych procentów zbiegł się idealnie z implementacją socjalistycznych pragmatyzmów. Z czwartego miejsca w rankingu P K B per capita w siedemdziesiątym roku Szwecja spadnie na szesnaste w dziewięćdziesiątym piątym. Wzrost w latach siedemdziesiąt sześć dziewięćdziesiąt pięć spada do połowy wzrostu U S A, Francji czy Australii. W połowie lat osiemdziesiątych już nawet najbardziej zagorzali socjaldemokraci widzą, że sukces nie powstaje na kredyt. Zorientowano się, że tylko jedna z pięćdziesięciu największych, płacących największe podatki i zatrudniających najwięcej osób szwedzkich firm powstała w drugiej połowie stulecia. Pod koniec lat siedemdziesiątych gospodarka imploduje. Na ulicę wychodzą wielotysięczne manifestacje. Już sam Kjell-Olof Feldt, socjaldemokratyczny minister finansów z lat osiemdziesiąt trzy dziewięćdziesiąt, nazywa system perwersyjnym. Pojawia się hasło najpierw wzrost, potem redystrybucja. Redystrybucja już była. A w jaki sposób zadbano o wzrost? Lata dziewięćdziesiąte otwiera reforma podatkowa, która obniża dochodowy od osób prawnych z pięćdziesięciu siedmiu do trzydziestu procent. Obecnie wynosi on dwadzieścia i pół procent. Najwyższą stawkę dochodowego obniża się do pięćdziesięciu procent. Dochodzi indeksowanie, które zapobiega wypychaniu do wyższych progów przez inflację. Obniżone zostają zasiłki dla bezrobotnych. Telekomunikacyjny gigant Televerket zostaje zdemonopolizowany. Bank centralny zyskuje większą autonomię. Obszary dotychczas trzymane widoczną ręką przez rządzących ulegają urynkowieniu. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku wchodzi bon edukacyjny uruchamiający proces prywatyzacji szkół. W efekcie dziś około pięćdziesiąt procent placówek edukacyjnych jest prywatne. Do końca dekady lat dziewięćdziesiątych wydatki socjalne spadają z dwudziestu dwóch do szesnastu procent. Dopłaty dla biznesu z osiem przecinek siedem do jeden przecinek osiem procent. Emerytura zostaje urynkowiona, zależna od ilości odłożonych składek, jak i sytuacji gospodarczej kraju. Politycy nie mogą rozgrywać nią wyborców, obiecując rewaloryzację i piętnastki, szesnastki, siedem. W dwa tysiące czwartym roku parlament jednogłośnie znosi podatek od spadków i darowizn, co z czasem przekonuje do powrotu Ingvara Kamprada.
Obniżone zostają podatki od nieruchomości. Uproszczenie podatków pozwala także zaoszczędzić ludziom, którzy teraz mogą rozliczać się samodzielnie. Do dwa tysiące dwunastego roku wydatki rządowe spadają z sześćdziesięciu jeden do pięćdziesięciu dwóch procent P K B. Od dziewięćdziesiątego piątego do dwa tysiące piętnastego roku płace realne rosną o siedemdziesiąt procent. Disposable income szwedzkiej rodziny rośnie czterokrotnie. Prędkość wzrostu gospodarczego wyprzedza o połowę inne rozwinięte kraje. W rankingu wolności gospodarczej Heritage na dwa tysiące dwudziesty drugi rok Szwecja ląduje na jedenastym miejscu, zaliczając najszybszy wzrost od trzydziestu lat, przeganiając Niemcy, pozycja szesnasta, Wielką Brytanię, dwudziesta czwarta i Stany Zjednoczone, dwudziesta piąta. Powstają nowe giganty technologiczne jak Spotify czy Klarna. Rośnie liczba milionerów, co oczywiście nie podoba się Piketty'emu. I tak jak na początku naszej historii osiemdziesiąt procent ludności pracowało w rolnictwie, dziś jest to trzy procent. I to wszystko może działać dzięki wysokim wydatkom państwa. Półtora roku macierzyńskiego, bezpłatna edukacja i służba zdrowia, czy domy, właściwie hotele spokojnej starości, wciąż rachunek opłaca państwo i nie zanosi się na zmiany, jednak obsługą systemu i produkcją usług zajmuje się rynek, na którym panuje otwarta konkurencja. Publiczne pieniądze w ręce prywatnych firm? Toż to szczyt neoliberalizmu. A skąd biorą się te publiczne pieniądze? Czy płacą je najbogatsi? Wygląda na to, że w obawie przed ich ucieczką ciężar przeniesiono na osoby niżej uposażone, robiące zakupy obarczone dwudziestoma pięcioma procentami V A T u. Niektóre pozostałości eksperymentu z podziałem sukcesu wciąż odbijają się czkawką. Szwecja ma w O E C D najwyższy odsetek niepracujących osób dorosłych w sile roboczej, jednak to już nie co ósmy dzień spędzany jest na zwolnieniu, tylko co szesnasty. Nie najlepiej idzie też asymilacja emigrantów na przeregulowanym rynku pracy. Wskaźnik zatrudnienia jest dla przybyszów o czternaście procent niższy niż dla urodzonych w Szwecji. W U S A wskaźnik ten jest o cztery procent wyższy. Mimo rekordowo wysokich wydatków publicznych, uspołeczniona służba zdrowia nie spełnia pokładanych w niej powszechnie nadziei. Na wizytę czekasz miesiącami, na operację lata. Dochodzi do paradoksalnych sytuacji. Państwo zapewnia aparat słuchowy na jedno ucho, nawet gdy potrzebujesz dwóch. Nie możesz samodzielnie dopłacić. Jeśli chcesz mieć dwa aparaty, musisz je kupić za granicą. Przynajmniej posiadanie sprowadzonych z zagranicy aparatów słuchowych nie jest przestępstwem. Związkowcy rozumieją, że wypłata pochodzi od wypracowanego zysku, a tego nie będzie, jeżeli ekipa zacznie strajkować. Związkowcy w Szwecji to swoją drogą ciekawa ideowo grupa. Kiedy Szwecję odwiedził prezydent Barack Obama, związkowcy zorganizowali spotkanie, podczas którego przekonywali go do jak największego otwarcia Ameryki na wolną wymianę ze Szwecją i innymi krajami. Szwedzcy związkowcy nie walczą też o podwyżkę płacy minimalnej, bo tej nie ma w Szwecji w ogóle.
Szwedzi są inni. To poniekąd prawda. Szwedzi są ambitni, uczciwi i nie stronią od pracy. Szwedzi żyjący w Stanach Zjednoczonych osiągają lepsze wyniki od średniej. W badaniach z dwa tysiące trzynastego roku Amerykanie szwedzkiego pochodzenia osiągali poziom sześćdziesięciu ośmiu tysięcy dziewięciuset dolarów przychodu P K B per capita przy średniej wynoszącej pięćdziesiąt dwa tysiące sześćset. Natomiast co do samego tematu odcinka, nie ma to większego wpływu na wynik szwedzkiego eksperymentu. Historia pokazuje jasno, szwedzki stół nie zapełnił się pysznościami przez redystrybucję.